Legenda o bezrobotnych. Ludzie cenią żurawie. Ptak wśród wysokich traw jest tak duży i tak ważny, iż powinien stać zaraz obok puchacza. Po przybyciu na ziemię żurawie uwiły gniazdo i zniosły kilka jaj. Za jakiś czas wyszły żurawiątka. Gdy zaczęły rosnąć, rodzice udali się w podróż, by zapewnić im pożywienie. Wtem gniazdo obrabowano. Podeszli szybko, podnieśli pisklęta, a pod nimi zobaczyli coś bardzo, bardzo pięknego. Starannie złożone szaty. Wkrótce żurawie wróciły do domu i wściekłe rzuciły się w pogoń. O, boskie żurawie, błagamy, nie gniewajcie się od teraz, ofiarujemy wam sakę. Dziadki powrócą zaprawdę w dobrym i należytym stanie, w ten sposób błagali. Aż ptaki cicho wróciły do gniazda. Niektórzy mogliby przysiąc, przysięgam, znajdziecie tam zawiniątka. Dom żurawi przypomina spory basen. Wnętrze wypełnia wyściółka setsambe, puls lub serce gniazda. To bardzo dobra rzecz do posiadania. Nawet pełnoletni człowiek płci męskiej i nawet pełnoletni człowiek płci żeńskiej i nawet nieletni człowiek płci żeńskiej zarejestrowani w urzędzie dla bezrobotnych, którym się poszczęści i znajdą serce, bez cienia wątpliwości staną się bogaci. Nigdy nie można jednak zapomnieć, żuraw z czerwoną koroną jest straszliwym ptakiem. Musi być traktowany z czcią i ostrożnością.
Legenda o sandałach i niczym więcej. Gdy Bóg mieszkał z ludźmi, nosił sandały barwy winorośli. Pewnego dnia buty uległy zużyciu, więc rzucił nimi w dal. Albowiem noszone były przez wybornego gościa, niemożliwe, by zgniły i nie stały się niczym. Przemieniły się w wiewiórki. Miej się na baczności. Jeśli przejdziesz pod tym stworzeniem, splunie ci na ciało. A to jest mocno niebezpieczne zaklęcie. Liczni ignoranci stąpają pod drzewami, a nawet posuwają się tak daleko, że stoją, że patrzą na nie, to znaczy na wiewiórki. Ale ci, którzy nauczeni są na ten temat i zdarzy im się mieć łuki, strzelają. Należy pamiętać, wiewiórka jest sandałem i niczym więcej. W celu minimalistycznej rewolucji noszę 3 pary majtek ubieranych naprzemiennie. Wymieranie gatunków jest wprost proporcjonalne do spadku bezrobocia. Kurde, skończyły mi się czyste majtki. Mama mówi, zawsze byłaś karna. Nieletni płci żeńskiej. Dziecinka mknie pod koła trolejbusu, jestem rozochocona. Ścierwo, nie buty stukają o posadzkę. Przedmioty są piękne, nic tylko kupować, by nie przechodziły jak sieroty z rąk do rąk. Kochałbym wszystkie przedmioty, pieścił co sił, stopami bym pieścił, niczego bym nie odepchnął, jak śrut bym nie był, jak proch, przed zapaleniem każdą żarówkę wypieścić. Tyś moja ulubiona, tyś moja ulubiona. Za nic w świecie nie ujrzał motocyklisty, za nic w świecie nie okryłbym się honorem, mysią szpadelką bym się nie pokrył, ani uszu bym nie nadstawił, przymknąłbym albo i nie przymknął, przymruknąłbym i nie mruknął, zagłodzoną bym wyrzekł tyradę.
Miłosierdzie, czy jest, czy nie istnieje, bym przegryzł na wylot, bym przegryzał mocnym pchnięciem to całe miłosierdzie. Szpadelką o zaokrąglonym końcu, jak struchlała mgiełka o trzech kolcach, jak szpilki. Mówią, że szpilki to biczyk nad ząbkami, ale szpilki to biczyk pod ząbkami. Wartko się grzeje ze schodków, gdy nikt cię nie podtrzymuje. Można roztrzaskać łeb i genitalia, rozmazać to na policzkach. Można udawać, że jest się wewnątrz nieznajomej gardzieli. Martwe nasiony i kozy z nosa tkwią w ziemi, zwinięte skarpety nie odpoczywają po ciężkim dniu. Pewne rzeczy nie sprawiają przyjemności, musi być im przykro. Za nic w świecie nie strzelałbym o północy szafami i nie rozmarzył się na całego. Nawet gdyby przytuliły mnie krzaki, nie zszedłbym do przybudówki. Mówią, za nic w świecie nie da się skoczyć ze schodków i nie roztrzaskać nerek o bruk. Można się potem pogłaskać z miłością, jak nikt inny nie głaszcze. Falowany pasek nie jest lepszy niż wzgórze. Widziałem, jak ujeżdżała wzgórze naszprycowana zarodkami. Wolny fotel to luksus, kokaina dla hemoroidów. Wibrator. Nadepnęłam na łóżko. Boże, piesek! Ale ja nie mam pieska. Przed randką boję się tak samo jak przed rozmową o pracę. Jeżeli wybierze tą, którą zgadłam, gardzę nim. Jeśli wybierze inną, gardzę nim. Utożsamia wolność z możliwością picia i palenia trawy, hehe. Nie opłaca się psuć w tej chwili, gdy człowiek płci męskiej kupuje markę, którą wcześniej dla zabawy zgadywałam w myślach. Babcia też zabierała mnie na piwo. Widziałam w jej domu użycie noża, a potem dostawałam nagrody za reklamę alkoholu. Target jest zawsze przewidywalny. Co nielegalnego byś zrobił? Gwałciłbym. Ciebie, kochana, posiadłem już dawno. Czy zechcą? Nie zechcą. Nie ma świętości. Kontynuować, ale za pewne rzeczy można iść do więzienia. Można też ulżyć pęcherzowi, co nieraz przypomina wrażenie orgazmu. Powtarzam, ja chcę do domu, ale ja nie mam domu. Zależnie od cyklu z podniesioną lub zwieszoną głową wyjdę na powitanie słońca. Ucieczka jest moją ulubioną formą fizycznej aktywności.
Uczucie litości do lewej ręki jest rzeczą zbędną. Leniwa, bezpańska kończyna. Nie zrobiła przewrotu w tył, gdy przyszła najwyższa pora. Nie umie piczce, ani nikomu dogodzić. Nierozgarnięta lewa ręka. Nie nosi siatki z zakupami i przez nią skręcam na inny tor podczas pływania. Żałosna lewa ręka. Nie dla niej pistolet ani siekierka, jakże potrzyma sprawną prawą rękę. Nigdy nie przyniesie mi dumy z wykonanej przepięknie pompki. Stajesz przy ścianie, by chronić rękę, mówi stara joginka. Od dziś staniesz przy drugiej ścianie. Wyciągam dłoń, nim kasjerka cofnie dłoń. Chadzam w miejsca masowych zgromadzeń dla poszturchiwań. Trzech mężczyzn zbiera podpisy przeciwko aborcji. Z głośników słychać damski głos. Jestem za życiem. Wspólnota trudnych małżeństw poucza żony. Powierzajcie sprawowanie władzy mężowi i pilnujcie, by jej nie nadużywał. Żal mi kolorów w służbie idei. Lewica. Decyzje na temat dziecka należą do kobiety. Prawica. Decyzje na temat dziecka należą do kobiety. Toaleta jako kwatera. 1. Ty zapierdalasz, ja pieprzę. Mówię do nieletniego człowieka płci żeńskiej. Bierze w ramiona mięsień szeroki szyi. Przesuwam palcem wskazującym po 2 centymetrach nieletniego przełyku. W spojrzeniu pojawia się tkliwość. Porozumienie jest rzeczą zbędną. Koleś z zamkniętymi powiekami nie zauważa nagłej zmiany, widać ulgę spowodowaną szczytowaniem. Nie da się zastąpić deficytu ojcowskiej czułości przygodnym stosunkiem płciowym, mówi nieletniej płci żeńskiej. Kto się wyrobi? Ja się wyrobię. 2.
Za każdym razem, gdy obluzowuje dłonie, otwiera światło gardła. Triumf. Z krtani wydobywa się tryl. Chłodne kafelki malowane metodą azulejos spijają fragmenty trunku. Mówię oto gardło, ręka ojca na karku syna. 3. Krtań liczy sobie 3 kondygnacje. Kieszonka krtaniowa, głośnia i szpara głośni układają się w należytym porządku. Donośność wydzielanych dźwięków jest następstwem wigoru i rozmachu powietrza. Powstaje dźwięczność. Częstotliwość głosu nieletniego płci żeńskiej wynosi 250 Hz. Nie należy jednak pozwolić na wydalenie dźwięku. Przesadny jęk jest rzeczą zbędną. Phallus impudicus. Sromotnik, smrodliwy, ludowa nazwa biskup, nie jest zagrożony wyginięciem. Wezwanie do ducha rywalizacji. Podsycam cię. Złoto. A. Mam w tyłku pieniądze. Dobywam je z dwunastnicy, opłacam rachunki z naddatkiem, nie zniżam się do błahych doznań. Mówiłeś, wszystko, czego dotknę, zamieni się w złoto. Z radością udowadniam, jak zwykle masz rację. Mówiłeś, życie musi dać ci w dupę, żeby coś osiągnąć. Potraktowałam to zdanie dosłownie. B. Funkcjonujesz w świecie, który dopuszcza istnienie niszczarki. Inspiruje cię klient z 400-metrowym domem. Schudłeś kilo, ktoś pochwalił. O, schudłeś. Wgniatasz twarz kota do kałuży moczu. Mówisz, ale jesteś szczupły do 6-letniego wnuka. Przynajmniej już nie słyszę, jak nie przestaniesz jeść, nikt nie będzie cię chciał. Kontroluję racje żywieniowe każdego członka rodziny. Zaciskam szczękę. Ktoś zrobił mi śniadanie. Mówiłam, do 12:00 nie chcę żadnych niespodzianek. Zaraz się pożygam, ale będę żreć, dopóki się nie odwalą. Tak bardzo chciałabym być brzydka.
Ukażę się za spermę, którą podsyłam pod drzwi, aż przestanę, aż zdechnę. Oto kelner, oto przywrócenie rangi. Tato, pobiegasz ze mną? Jasne. Spotkamy się na końcu. Dziękuję.